Okej, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj wam pokażę, jak mieć klasika. Tak, bo właśnie jest ciekawostka taka na kanale Pan Rafałek Polska XD YouTube. Możecie tam wejść, właśnie tam macie w karcie link do tego kanału. Czy mi się w ogóle uda? Chyba tak. Tak. Mogę wam pokazać. Najpierw wchodzimy w Minecraft Pocket Edition. Ja właśnie mam go, ale ja wam specjalnie pokażę. No, kontynuuj. Ustawienia. Wchodzimy w ustawienia. Widzicie, ja już to mam. Wchodzimy w audio, nie, wideo. I tutaj właśnie to. Pokaż zaawansowane ustawienia wideo. Klikamy tu i tu możemy wybrać na klasyczny, a tu jest taki, wiecie, pocket. Tak. To był taki mały poradnik, no bo wiecie, można i wam też pokażę, jak mieć polskiego Minecrafta Pocket Edition. No, to więc.